Jestem świnka Pepa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Pepa. Moje przyjęcie urodzinowe.
Są urodziny Pepy. Jest wczesny ranek.
Są moje urodziny. <laughs> George, wstawaj, mam urodziny. Zróbmy przyjęcie. Tata pokaże magiczne sztuczki. Chodź, George, obudźmy mamę i tatę.
Mama i tata świnka nadal śpią.
Wstawajcie, mam urodziny! Szybko!
Która godzina?
Jest bardzo późno.
Jest dopiero piąta rano.
Tak, przed nami calutki dzień.
Dobrze, zaczynajmy twoje urodziny.
Ha, hi, hi, ha, ha, ha.
Mama świnka, tata świnka i George dają Pepie prezenty urodzinowe.
Wszystkiego najlepszego, Peppo.
Wszystkiego najlepszego, Peppo.
O, co to jest? O, sukienka dla lalki. Mogę ją założyć misiowi? Dziękuję wszystkim.
Proszę bardzo. Nie wiedziałem, że miś jest dziewczynką.
Tatusiu, pewnie, że miś jest dziewczynką. Bardzo mi się podoba nowa sukienka. Dziękuję wszystkim. Nie ma za co, misiu. Nie pobrudź jej.
Wiesz, co teraz będzie, Peppo?
Tak! Moi przyjaciele przyjdą na przyjęcie urodzinowe, a tata będzie czarodziejem.
<laughs> Nikt nie będzie wiedział, że czarodziejem jest twój tata. Przedstawisz mnie jako zadziwiającego sztukmistrza.
Zadziwiający sztukmistrz?
Tak, zadziwiający sztukmistrz.
Tata ćwiczył magiczne sztuczki przez cały tydzień.
Idą goście! <laughs>
Przyszli przyjaciele Pepy. Candy Kot, Suzy Owca, Danny Pies, Rebeka Królik i Pedro Kucyk.
Witajcie wszyscy! Wszystkiego najlepszego, Peppo!
Wszystkiego najlepszego, Peppo.
Chodźcie, dzieci, przyjęcie się zaczęło.
Tata świnka da przedstawienie magii.
Peppo, pamiętasz, co masz powiedzieć? Panie i panowie, przedstawiam zadziwiającego sztukmistrza.
Dobrze, tato. Panie i panowie! A, magiczny tatuś!
Oto pierwsza sztuczka. Abracadabra!
To Teddy!
Do drugiej sztuczki potrzebuję jednego ochotnika.
Ja, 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 ja.
<laughs> Zapraszam tu pannę, która pierwsza podniosła rękę. Powiedz widowni, jak masz na imię.
Suzy owca.
Dobrze, Suzy. Tu są trzy piłki. Czerwona, niebieska i żółta.
Dobrze.
Musisz szybko wybrać jedną z nich, kiedy się odwrócę.
Dobrze.
Czy już wybrałaś?
Tak.
Abracadabra! Wybrałaś żółtą!
Nie.
Yy, abracadabra! Niebieską!
Nie.
Abracadabra! Czerwoną!
Tak, to czerwona. Hurra! Niemądra ta magia, tato. Wymieniłeś wszystkie trzy kolory.
Cicho, Peppo, nie mów nikomu. <laughs> Chcecie jeszcze jedną sztuczkę?
O tak!
Zamknijcie oczy. Nie podglądać. Powiedzcie magiczne słowa abracadabra.
Abracadabra!
Otwórzcie oczy!
Hurra! Mój bananowy urodzinowy tort!
Zdmuchnij świeczki, Pepo.
Hurra! Wszystkiego najlepszego, Pepo! Dziękuję wszystkim. To są najlepsze urodziny w moim życiu.
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Edyta Torhan, Andrzej Chudy, Jacek Kałucki i inni. Opracowanie wersji polskiej G M C Studio.